Z wami. Niech was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. To błogosławieństwo na początek, a nie na rozesłanie. Obiecuję, że różańca już dzisiaj nie będziemy odmawiać, bo niedługo październik się rozpocznie, to wtedy to nadrobimy.
Hejże, hej, hejże, ha, elementarz Jacek ma. Hejże, hej, hejże, ha, elementarz Jacek ma.
Mamy elementarz nowy, w nim jak ziarnem w maku, pod obrazkiem kolorowym, czarnym pełno znaków. Ten ma brzuszek, a ten laseczkę, a ten mały haczyk. Trzeba szybko się dowiedzieć, co to wszystko
W Katolickiej Szkole Podstawowej w Oleśnicy, gdzie właśnie odbywa się festyn z okazji jej dziesięciolecia. Szkoła z pozoru jak każda inna, jednak społeczeństwo różnie reaguje na jej katolicki charakter. Zapytajmy dyrektora szkoły, w czym tkwi różnica. Panie dyrektorze, proszę nam powiedzieć, czym wasza katolicka szkoła podstawowa różni się od szkoły publicznej? Czy są to różnice administracyjne, czy też również w podejściu do wychowania i nauki dzieci?
Wie pani co, na pewno są też różnice administracyjne, bo u nas nie obowiązuje karta nauczyciela jako taka. Także no, to jest pierwszy taki punkt różniący nas od innych szkół. No i myślę, że podejście, nasze klasy maksymalnie mają po 15 osób, nie są większe. W państwowych szkołach jest więcej, no przez to myślę, że to też wpływa na jakość nauczania.
Pani dyrektor, czym wyróżnia się wasza katolicka szkoła podstawowa na tle innych szkół?
Jesteśmy najmniejszą szkołą, jeżeli chodzi o ilość dzieci. Nasze klasy liczą od 8 do 15 uczniów. Czym się wyróżniamy? Tym, że jesteśmy szkołą niepubliczną, tym, że dla nas jest ważne każde dziecko, każdy uczeń. I ten zdolny, którego próbujemy jeszcze bardziej dodać mu skrzydeł, i ten uczeń, który ma problemy. Bardzo szybko w takich szkołach wyłapuje się problemy u dzieci, a wtedy jak dziecko poradzi sobie z problemem, to tak naprawdę wszystko idzie łatwiej i wszystko idzie lepiej. W naszej szkole staramy się trzymać motta Jana Pawła II. Ono nam przyświeca, ono jest przy drzwiach do jednej z sal. Wymagajcie od siebie, nawet jeśli inni od was nie wymagają. I to staramy się stosować. Uczymy języka angielskiego codziennie. Począwszy od klasy trzeciej dzieci uczą się też języka niemieckiego.
A co jeszcze? Zapraszamy do współpracy wolontariuszy. I tak 2-3 razy do roku gościmy wolontariuszy po 2 tygodnie. To są wolontariusze z przeróżnych, właściwie z wszystkich stron świata, bo mieliśmy już przedstawiciela Australii, Azji, Ameryki Północnej, Ameryki Południowej, ale mieliśmy też przedstawicieli Europy. To są młodzi ludzie, studenci, których pasją jest nauczanie, którzy nie znają języka polskiego, ale za to świetnie władają językiem angielskim. I oni uczą dzieci języka angielskiego u nas w szkole. Opowiadają o swoich krajach w języku angielskim, także dzieci dzięki temu poznają ich geografię, poznają też poznają różne potrawy, też egzotyczne, zwyczaje, obrzędy, tradycje, tańce, piosenki. Ostatnio była lekcja języka francuskiego po angielsku, co się dzieciom bardzo podobało. Także staramy się być otwarci też na przeróżne pomysły, tak? Jak tylko ktoś do nas przychodzi z jakimś pomysłem, natychmiast zabieramy się do pracy i jeżeli uważamy, że rzeczywiście to będzie z pożytkiem dla dzieci przede wszystkim, bo zawsze tutaj myślimy o dzieciach, to zawsze robimy wszystko, żeby ten pomysł zrealizować.
Dzisiaj obchodzicie już dziesięciolecie waszej szkoły. Jakie są największe wasze sukcesy waszej szkoły w minionych latach?
No, możemy się pochwalić, myślę, że to jest sukces. Tym, że dzieci osiągają bardzo wysokie wyniki w sprawdzianach szóstoklasistów. To jest rzeczywiście wielka radość dla nas, dlatego że u nas nie uczą się dzieci wyjątkowe, dzieci wybrane, dzieci tylko bardzo zdolne. Mamy też dzieci, które mają trudności swoje, tak? Ale właśnie od samego początku próbujemy jakby zaradzić wszelkim problemem. No i to jest nasz ogromny sukces. No, takim też drugim sukcesem no to jest to, że w tym roku wygraliśmy ogólnopolski konkurs. Konkurs był organizowany przez PKO. Polegał na nagraniu takiego filmu reklamowego promującego przedsiębiorczość. Wzięło w nim udział podobno około 400 szkół. My jego wygraliśmy. Jest to dla nas ogromna radość, radość dla nauczycieli, ale radość też dla dzieci. Także bardzo się z tego cieszymy. To jest nie jedyny konkurs taki ogólnopolski, który wygraliśmy, ale rzeczywiście no, to dodaje nam skrzydeł, tak? Do jeszcze większej pracy, jeszcze większego zaangażowania.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gratulujemy bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego.
No pociąg jedzie, ale niech on przyjedzie tutaj przed scenę, dobrze?
Dobrze, pociąg przejechał przed scenę, słuchajcie, i będziemy mieli teraz taką zabawę, w której to będziemy przechodzić pod sznurkiem.
Przed Państwem prezentują się absolwentki Katolickiej Szkoły Podstawowej wraz ze swoją serdeczną koleżanką.
Nie zrozumiem, 20 pompek na koniu umieją zrobić? Nie, w ogóle. W ogóle? Ale to dziewczyny są. No przecież faceci też robią 20 pompek. Jedną. Nie, normalną. Nie, normalną, to damskie.
Chciałam spytać księdza, jak księdzu pracowało się w katolickiej szkole, jak ksiądz wspomina pracę, co tutaj jest wyjątkowego?
To jest szkoła, którą ja bardzo dobrze rozumiem, bo ja chodziłem do podobnej, nie katolickiej, ale podobnej wielkości szkoły u siebie, jeszcze w zimnej wodzie, skąd pochodzę. I bardzo dobrze się tutaj czuję. Ze względu na ilość dzieci i też na jakoś takie ich bycie w tej szkole, takie bardziej atmosferze domowej, że bardzo dobrze się pracowało, na wszystkie pomysły świetnie reagowały. I też współpracowaliśmy z siostrą Jakubą, która tu uczyła wtedy, kiedy ja byłem kapelanem religii. Super pomysły, fajne dzieciaki. Polecam wszystkim szkołę katolicką.
Dziękujemy serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tu być dzisiaj, ponieważ spędziłam bardzo miłe czasy w tej szkole dawno temu. No, nie tak dawno, ale dosyć dawno. No i postaramy się przez jakąś chwilę umilić Państwu czas naszą muzyką. Także zapraszamy serdecznie do słuchania.
She was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide, and not the cost of the losing Hand out in the grace of God. Oh, I found my heaven on earth. You are my last, my first. And then I hear this voice inside. Ave Maria. Mercedes Benz. My friends all drive Porsches, I must make mates. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV?